Widzowie, stała się okropna, tragiczna, masakryczna rzecz, przez którą nie mogę. Ale dobra. O co chodzi? Podczas mojej masowej rzeźni, zabijania kilkunastu bossów, jeden ustał przy życiu. Właśnie spoczywa w tym mniej więcej miejscu. Więc się tam udam. Go skłacę. Dobra, trzeba zejść tam na dół. Tutaj jest kamień, który muszę aktywować. Już mi się tu zdechło. Bo broni go ta kurwa!
No ja pierdolę!
Dobra. To był tylko jeden pomocnik. Ale jest ich więcej. Duża pałka. Potrzebny jest ten klucz, który otworzy magiczne przejście. Jebłot! Proste. Księżycowa dzwonnica. Tu trzeba uważać. Otwieramy powoli. Siema.
Okej.
Rozumiem, mam nakurwiać w dzwonek. Chodźmy dalej, bo jest czego się bać w tej lokacji. Krasnolud! Macha. O, szarżuje na mnie! O! Przeżyłem to. Ledwo. Czego on bronił? Kadzidło. Dobra. Możemy ruszać dalej. Stresuję się, bo nie wiem, co mnie tu czeka. Krasnolud. Jest brama. O, nie! Zauważył mnie! Uff. No, to było bliskie. Dobra. Teraz musimy się udać na górę, by uderzyć w dzwon, by otworzyć bramę. Nie! Ich jest dwóch! Trzech! A, nie! Nie mam z nimi żadnych szans! A, a.
Dostałem! O, ledwo to przeżyłem. Muszę się wyleczyć. Dobra. Zadzwońmy. Skrzynka. Może to mimik. Nie! Na szczęście. Zesrałem się. Jakby to był mimik, już bym pewnie skończył w grobie. O nie! Gonią mnie kolejne. Szybko na dół. A! Dostałem! Muszę użyć kamienia. Dobra. Nie wiem, co mnie tam czeka. Mogę zginąć. Chodzę. Gargulce! O! Nie mogę. O! Ta potęga! Największy koszmar się spełnił. Ich jest więcej. Nie. Za dużo. A! Szybko. A! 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 Potka. A! O, moje plecy! O! O macie! To była straszna bitwa. Ledwo to przetrwałem. Ale 5 gargulców padło.
Co oni skrywali? Rytualna obrączka. A co to? Ognisko w takim miejscu. Nowe. Przepaść dla samobójców. Coś dla mnie. Kolejna przepaść. Też coś dla mnie. Uff, możemy wracać do bezpiecznej Majuli. Mogę wydać moje dusze na wzmocnienie.
Mam nadzieję, że wam się <laughs> podobało oglądanie tego. Nawet nie wiem, jak to określić. Tego filmu. Jeśli tak, to zostawcie łapkę, subik, udostępnienia do zasięgu. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Hej. Cześć.